Okej, dawaj.
E, Federacja sprawdziła, oczywiście przed chcę o to zapytać, czy Daro nie ma żółtych papierów. Bo ja nie chcę upośledzonych bić, bo potem będzie drama jak z kamerzystą czy coś w tym stylu.
Nie no, zezwalamy na face to face.
Gościu, ale ty jesteś kurwa chory, bo chodzisz do psychologa, więc odpierdol się ode mnie. Chcesz się napierdalać, to dawaj.
No ja chodzę do psychologa i jest ze mną coraz lepiej, a stąd coraz gorzej przez to.
Dobra, panowie, face to face. Darek, dawaj.
To nie oznacza, że jest chory, bo w dwudziestym, teraz w tych latach siedemdziesiąt procent społeczeństwa korzysta z terapeutów.
Się, czy nie?
Dawaj.
Czy buziaka chcesz?
Dobra, słuchajcie, pytanie do publiczności. Chcielibyście takiego pojedynku? Więc... Dobra, myślę, że ta walka to tylko kwestia czasu. Panowie, dziękuję bardzo. Darku, dziękuję za twoją obecność. Face to face, Dzinold i Szymol. Zapraszam na środek.
Piotrek, nie rób nic, serio.
Tak obie obiecaj, że nic nie, nie uderzysz. On ma walkę i ma okulary.
Chyba wziął do siebie tą, mo- tą moją taką radę i naprawdę chłop zaraz czwartą walkę będzie miał.
Ja czuję naturalność.
Ja kurwa czuję smród.
Przepraszam. A myłem zęby.
Jebie, jebie od ciebie, albo dobra, nie będę.
Kurwa, nie obrażaj batenów Fame.
Dobra.
Ja pierdolę.
Dobra, panowie, to spróbujcie jeszcze raz. Tak, tak, zróbcie, no. Już
Mikrofon,
Ja już
Sylwek,
mikrofon dla nich.
idę z mikrofonem, bo tu widzę, są potężne
Sylwek idzie, Sylwek. Idzie rycerz.
Dajcie im mikrofon, mikrofon pod
dialogi. Ja już mam, już mam
Tak,
mordę.
boxdel!
dostajemy.
Shelly, tygrysim wzrokiem, kurwa, patrz na niego.
Za dużo trenu, kolega mówił. Nie, ja. Co, nie wytrzymasz chwilki? Buzujesz za bardzo, nie?
Testosteron się unosi w powietrzu.
Buzujesz za bardzo. Przed hotelem, tak? Okej.
Nie, ale teraz już tak na poważnie, Natan, możesz tutaj ze mną chwilę zostać. Yy, czy ty na poważnie byłbyś zainteresowany walką z Szeligą? Nie uważasz, że to jest jednak chłop, który trenuje o wiele dłużej i jednak chodzi w wyższej wadze?
Kurczę, jak y, trochę potrenuję, bo trochę walk będzie, to okej, chętnie. Znaczy, no na pewno nie poszedłbym teraz, ani załóżmy za trzy miesiące na walkę, bo bym mnie zabił. Zaraz pójdziemy, okej. No to co, może... A gdzie powiedziałem, że jestem mocny?
Ej, słuchaj, taki jesteś mocny tutaj. No to kurwa.
Przecież przed, przed chwilą powiedziałem, że jak potrenuję trochę dłużej.
Przecież ważysz tyle, co ja.
Jeszcze raz.
Przecież ważysz tyle, co ja.
Ile ważysz?
Z dziewięćdziesiąt trzy kilo.
Nie ważę dziewięćdziesiąt trzy kilo.
To w chuju to mam, masz wpierdol.
Chuja to ty masz małego od trenu już.
Dobrze, korzystając z okazji, że jestem już tutaj na środku, chciałbym jeszcze zrobić face to face naszego profesora Krychy i Mata.
Ale oczywiście. Z przyjemnością.
Nie są takie rozbieżne, jak mówiłeś w zapowiedzi.
Nie, nie są, nie są. Ale spokojnie. Znajdziemy się.
Między chłopakami gruba, gęsta atmosfera i na pewno grubo i gęsto będzie na drugim panelu.
Ja jeszcze mam jedną rzecz.
Dobrze, Hubercie, przepraszam.
Ale zanim skoczymy, tak, Sylwko, dziękuję ci bardzo. Pamiętajcie, panowie, macie pojedynek za pięć dni.
Braveheart.
Panowie, panowie, krok jeszcze tutaj w tył.
Alan, weź mi go nie zniszcz przed walką, dobra?
Chodźcie bliżej, chodźcie bliżej.
I to, i to.
Dobra, niech tam.
I to, i to.
Nieprawda.
No zobaczysz, kurwa.
Zobaczysz, kurwa, Zobaczysz, nie w dużych rękawicach, kurwa, boks.
No, zobaczysz, kurwa, no. No, Zobaczymy. Tu nie będzie, kurwa, małych rękawic. Znaczy, tu nie będzie dużych rękawic, to będą małe rękawice. Zobaczysz, zgasi światło.
No, w końcu, w końcu, kurwa, wyjdziesz w, w małych rękawicach, co?
No. No. Do Bandury też wychodzą w małych rękawicach.
Braveheart.
No.
Dobrze, panowie, i, i do publiczności.
Kurwa, To jakiś tej. Ja pierdolę.
Ściągnij. Spoko, już. Teraz widzimy się w sobotę. I ty wiesz, że ile ma to specjalnie, to presja jest po twojej stronie. Ty wszystko musisz, ja nie muszę nic, ja idę się dobrze bawić.
Mamy Polaka, słuchajcie.
Wrócił.
Giga czat.
Bardzo się cieszę, że Adrian dotarł. Adrian, to...
Nikola, co jest? Ty po wojaku chyba. Po wojaku chyba.
Nie, to...
Zero presji, rozumiesz?
Ja tak samo.
Ty jesteś zesrany.
Nie.
Ty jesteś zesrany.
Czekaj.
Kurwa, ty przegrasz i skończysz z olejnikiem, wiesz o tym.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Przegrasz, a ja mam wyjebane, wiesz o co chodzi.
No to dobrze.
Wchodzę i cię po tobie jadę.
Dobrze. Ja już się nie mogę doczekać. To co się tak tyka? <laughs> Jeszcze zostało ci co nie?
<laughs> Kolby się uśmiał.
Zróbmy od razu drugi face to face, Amadeusz e, i Hejter.
Wow. Ale bro, o kurwa.
O kur...
Nie zróbcie krzywdy Amadeuszowi. Ochrona.
Dobra, spokojnie, Amadi.
Amadi, masz walkę, kurwa, wyluzuj. Braveheart odkurwił jakąś manianę.
Nie, Amadeusz rzucił coś za kołnierz Alana.
Dobra, to chodź jeszcze raz, chodź jeszcze raz do hejtera.
A bransolety mi nie ściągnęli jeszcze, jak ci wykurwie z bransolety, kurwa.
Ej, co to jest? Co to jest tam na ziemi?
Alan, co ci wrzucili za kołnierz?
To jest Nuggets.
Alan z...
Kurczaka mu wrzucił!
<laughs>
<laughs> Magda Getza.
Jeszcze raz panowie na środek, dobra?
Chuj w ciebie. Ty kurwa.
O, uważajcie na Nuggetsa pod nogami.
Czekajcie, trzeba Nuggetsa uratować.
Afera Nuggetsowa.
Dobra.
Możesz go kanapką rzucić, stary, jak chcesz, nie ma problemu. Ja tak nie wiem.
Ekrany poszły.
Ekrany poszły?
Dobrze, panowie.
Na klipie było robione face to face. Było robione?
Było robione.
Jadłeś gumę, Marcin?
Nie.
Ja też nie. No i- O kurde. O kurde.
O kurwa.
Stary, ja mam aparat na zębach, wiesz, coś tam dzieje w środku. <clears throat> Także jak będę się tam gniótł w parterze, to już zrobię jeszcze takie...
Mhm.
Będzie ciężko.
Mhm.
Dobra, panowie, i do publiczności.